Siemanko, witajcie. Jadę zobaczyć, czy dzieje się coś na pierwszym wieczornym spotkaniu z klasykami w Trzebownisku. Dzisiaj może niewiele się dziać z tego względu, że cały dzień były burze, teraz się wypogodziło, no ale ciekawy jestem, czy ktokolwiek przyjechał. Jadę tam zobaczyć. Spotkanie odbywa się pod szkołą w Trzebownisku, pod gimnazjum byłym, czyli szkołą podstawową teraz i przedszkolem. Zajeżdżam na parking. O kurde, o dziwo, całkiem sporo się ludzi zjawiło, aczkolwiek klasyków nie widzę za dużo. Ale idziemy zobaczyć. Coś tu się dzieje, coś tu jest. Dobra, idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Idziemy Poloneza, trochę rowerów, Zetki.
FSO! OHV!
Dobra, przelecimy się po wszystkich samochodach, zobaczymy, co jest. Duży fiacior. Mamy Nissana, Citroen 2CV. O, sekcja amerykańska.
Zagląda tata.
A tu sobie zajrzymy do środka.
To nie wiem, czy można. Ale policja, popatrz, jaka policja. Wow. Popatrz, kajdanki.
Korweta.
Popatrz, szeryf, kajdanki.
Ja w sumie tak od tyłka strony zerkniemy. Mamy garbuska.
Ja tak normalnie mieszkam w Warszawie, a tutaj stoję na Trzebownisku rodziców, więc...
Wózek w dosyć ładnym stanie. Tu fajny Golf jedyneczka w cabrio. No, zaskoczony jestem, bo myślałem, że będzie tylko kilka aut, a tutaj nawet sporo się zjechało. Przelecimy sobie po kolei, coś tu ciekawego jest. BMA w cabrio, też fajna sprawa.
Cały tył był tak wypchany do wysokości siedzenia. Czekaj,
No, surowo, pusto w środku. Golfik, dwójka. O, Fiat Barchetta, fajna sprawa. I ładnie utrzymana. To auto już gdzieś widziałem. <laughs> Civic Kanciak. Ładny, to mamy kolejną korwetę. I jeszcze się coś zjeżdża, dojeżdża. Że można powiedzieć, że pierwsza edycja jest udana. No, mamy fajny zestaw, maluszek, elegant z bagażnikiem i taką przyczepką właśnie dedykowaną pod malucha.
Bo ja niedawno
I można się poruszać takim zestawem. Tu mamy chyba jakąś replikę. A może i oryginał, nawet nie wiem, szczerze mówiąc, jakiś MG. Dobra, idziemy jeszcze przejść, zobaczyć, co tu się pojawia ciekawego, nowego.
No nie uda się,
Jakaś pułaza, zobaczymy, czy tu jeszcze się zjeżdżają samochody, Fiacik. Tu część się zjeżdża, część odjeżdża. Tu bardzo ładny komarek.
Ciężko nawet coś obejrzeć, tyle ludzi się kręci. Tu Fiat 1 X1.9, 1/9. Berton, bardzo fajny Fiacik.
A tam pisze F, S, O, Antek i czytaj, co tam jest.
Polone. S, L, S, S, S.
My sołtysa mają fajnego?
Ale Fiat! To jest stary.
Idziemy jeszcze tu zobaczyć. Mercedes. A tu mamy beczkę Mercedesa, też fajna sprawa. Beczka w dobrym stanie, to jest to. Nawet całkiem sporo ludzi się kręci, aczkolwiek jakoś nadzwyczaj dużo znajomych nie widzę. O, zapach miksolu.
Remek się pyta, czy go mogę go tu przewieźć. Oki. Ej, a mogę ja teraz...
Jeszcze mamy stare rowery, jakieś tutaj dziecięce, wigry i inne takie.
Oki.
Ja mam w sumie dwa, z tego ten jest taki do jazdy, ten, bo te wszystkie. Motorem?
Jedziemy?
Franek zajeżdża. Że myślę, że pierwszy zlot można uznać za udany.
A czekaj, jeszcze nie schodź, dobrze? I schodzisz w tą stronę, dobrze? Pomalutku.
Ratunku, policja. Dobra, ludzie pomalutku zaczynają się rozjeżdżać, ale jako pierwszy zlot, pierwsze spotkanie można uznać za bardzo udane. Myślę, że jeszcze się tu na pewno pojawią. I z tego, co rozmawiałem z organizatorką, za 2 tygodnie planuję kolejne, więc spoko, może coś się będzie działo. Dobra, jeszcze tutaj sobie zrobię taką panoramę tego, co się dzieje, co tu stoi i zmykam dalej.
To się paliwo skończyło w MZ-cie. Bo ja ją się po chwilę.